Siemano widzowie, z tej strony Młody Boss 7793 i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Fortnite'a, tylko pierwsza skrzynka challenge. Wybieram sobie skrzynkę, jaką chcę, i gram tylko jej lootem. Możecie napisać, czy na przykład kupowaliście karnet, a jak tak, no to z jakim kodem? Ja kupiłem karnet z kodem SzamanFN. I jak chcecie takiego paluszka, takiego ładnego, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I przepraszam Was, że nie było tak dawno odcinków albo shortsów, ale nie chciało mi się, bo jest mała aktywność. I jak widzę, że pod filmem jest 6 wyświetleń, no to mi się aż nie chce grać. A właśnie, gramy OG i lecę na tą miejscówkę. Ja na nią zawsze lecę. <coughs> No. Ja bym chciał, żeby mi wypadła jakaś pompa. No, pompa by się przydała. I oczywiście mogę zbierać rzeczy z ziemi, tylko ze skrzynek nie mogę brać. A z typów też mogę brać. Możecie pisać pomysły następne na odcinek, będę wybierał to najciekawsze. Albo jeżeli chcecie, żebym w inną grę grał, no to napiszcie też. W Robloxa, w Minecrafta albo w Brawl Stars. Ktoś leci ze mną. Będę pierwszy. Lepiej mam. Będę pierwszy. O, dwóch typów leci ze mną. O jest, o jest. No dobra, taką bronią gramy. A tam są. Oboje gonią się.
Lecę po nich. Ja już nie mam co szukać broni innych. Jezu, ale ją aima. Dobra, dostał. No, zabrałeś mi killa, typie. Muszę cię dojechać, dobra. Zabiłem. Dobra, lecimy na bitki. Możecie widzowie napisać, jak wam minął dzień. Czy się cieszycie, że mamy teraz wolne? Nie wiem jak wy, ale ja teraz mam do 7 stycznia wolne. Bo tak późno, no bo jeszcze dyrektorskie są i... O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, nie dadłem jakimś cudem. Albo nie, z ludzi nie mogę zbierać. Tylko leczenie mogę zbierać z ludzi. I oczywiście kewa też. Tak samo z ziemi nie mogę zbierać, tylko leczenie. Skrzynia. Wow. Naboje też mogę zbierać, bo naboje się same zbierają. Nie ma tu nikogo, dobra, wychodzimy. Możecie napisać, czy u was jest śnieg, no bo u mnie na przykład nie ma śniegu w ogóle. Jak zacznie padać, no to za chwilę topnieje. To ja zrobiłem dwa frag. A tak, tak. Zapomniałem o tym pierwszym. Dobra, polecimy na hangar. Aj. Ktoś tam się budował. Chyba. A jednak nie. Pyk.
<coughs> No. Dobra, gdzie są te typy? Mam mało naboi. Dobra. Postaram się wygrać tą rundkę, ale raczej przegram. Potrzebuję więcej naboi. A jednak ktoś tutaj się budował. O, leczenie mogę zbierać. Typo. Te typie. Jezu. Ja nie mam naboi, no nie. Ale jak ja go nie trafiałem? Nie no, ty też nie miałeś naboi. Dlaczego tutaj są tylko naboje do pompy? Gdzie są naboje? Muszą być w tamtym domku. Jak nie będzie... Gdzie to jest wejście? Tu. Nie ma tu naboi. Kurde, a tu się typy biją. Ja nie mam naboi. No i do mnie bije oczywiście. Ty, ja nie mam naboi. Ja nie mam naboi. Nie. Ty. Nie. Dwóch, dwóch, dwóch. Po mnie raczej. Nie. Kurde, jeszcze kolejny. Nie, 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 nie. Nie. Dobra, uleczyłem się trochę. Ja nie wiem, jakim cudem ja to przeszłam. I tutaj się kolejni strzelają. Ja nie mam naboi. No nie. Ja nie wiem, jak ja stamtąd uciekłem.
Gdzie są naboje? Mogę otwierać skrzynki, ale nie mogę brać lootu z niego. Parkour. Proszę naboje. Jest, mam 10 naboi. Dobra, muszę się uleczyć. <clears throat> Już jestem, widzowie, i zginąłem. No to nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. A ja już kończę. Zająłem 16 miejsce i 2 kile. Więc nara.